Hello there! Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Franek czternaście K R K i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie na drugiej Gwieździe Śmierci Sulustaninem. <laughs> Sulustanin. Sulu... O nie! Naj-, w najgorszym miejscu mogłem się zrespić.
Rozbić się na Endorze. Przynajmniej żyjemy.
Pamiętacie? Czwarty epizod.
Ocaleni!
Tutaj Leia dawała R dwa D dwa nagranie dla R dwa D dwa.
Weźcie broń. Wydostaniemy się z Gwiazdy Śmierci. Okręt stracony. Trzeba zdobyć nowy i zorganizować ucieczkę.
No. <laughs> Także
Mamy dwa cele. Unieszkodliwić generator promienia i stację kontrolną.
no gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje, że właśnie w tym miejscu akurat.
Spodziewajcie się oporu.
No, ale dobra. No to lecimy, lecimy i nie śpimy. Więc zobaczymy, co tutaj nas czeka. E, to debilu.
Dostaliśmy się do sterowni promienia! Próba wyłączenia!
Próba wyłączenia. A, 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 a. Tu, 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 tu.
Sterownia promienia załatwiona!
O nie! Uuu, no to, a! My, myślałem, że go zdodżuję jakoś tak fajnie. Ale niestety nie udało się tym razem. Także będziemy musieli przejść ofensywnie. Ty, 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 ty. O nie! I bum, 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 i... Nie, byłem przecież... Byłem ochroniony przez skórkę mojego towarzysza.
Wygaszamy generator!
Dobra, a więc Luke'em
Czekajcie aż do likwidacji celu.
Skywalkerem sobie zagramy. Tu, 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 tu.
Już się zbliża!
Jak tak dalej pójdzie, nigdy stąd nie uciekniemy.
Dobra, i zobaczymy, czy, czy znowu się coś odwali.
Wykończyć tych szturmowców. Mam pewien pomysł.
Że coś się znowu odwali tym razem.
Jesteśmy przy jakimś sektorze kontroli broni. Żeby uciec, musimy zlikwidować te turbolasery.
Wow, ale go ładnie...
Ale mamy też okazję na coś innego.
No, witamy.
Możemy dokonać sabotażu głównej broni statku.
Witamy pana. Dziękujemy za skorzystanie z usług międzygwiezdnych.
Wchodzimy!
Raz, cza, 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 cza. Dobra, teraz będziemy sobie... Będziemy sobie bambików farmić. Normalnie ja się czuję, jakbym grał y, z konsolowcami, naprawdę.
Czai się tu niebezpieczeństwo. Nie wiem jakie.
Excuse me, Luke? Dlaczego tak gadasz dziwnie?
Mieć się na baczności, sprawdzić flanki!
Raz!
Zostań tu!
Zostań tu i nie wstawaj.
Nie wygracie!
Hmm? Co? Dlaczego mamy...
Nie spodziewali się, że stracą broń. Nawet jeśli nam się nie uda, flota będzie mieć szansę. Wyeliminujcie najbliższe oddziały.
Dlaczego mamy y, takich przeciwników?
Potem się przebijemy.
Dlaczego?
Do sektora zmierza cały tabun żołnierzy.
Czy to są nowi, nowi gracze?
Uruchomcie windę, by podnieść prom i przejmijcie sterownię hangaru, żeby przygotować start.
Jest cel.
Nie obiecuję zwycięstwa, ale nigdy tego nie robię.
Oho, ho.
Rzucić!
Wow, nowi gracze też są... Y, też są jakimś problemem. Ale mam nadzieję, że sobie odnowię.
Żadnego niechlujstwa, jasne? Dalej, dalej!
Zaraz, zaraz będzie mnie Han Solo <laughs> napieprzał? Czy mi się wydaje? Hmm? No już tutaj bardzo dziwne rzeczy się dzieją.
Chęci ci nie braknie.
Czy, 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 czy. Trzeba to sobie to rozbić, bo nie wiadomo, co ci zaraz się stanie.
Całkiem nieźle.
Wow. Wow! Nie! <laughs> Kurde. Dobra. Ewok. No kurczę. Zlekceważyłem trochę, zlekceważyłem. Przyznaję, przyznaję, że nie docenił potęgi. Bo oni się... A, oni się ten... Do, tam do, doszli w ogóle gracze. O tym ja nie pomyślałem. <laughs>
Spójrzcie tylko, niezidentyfikowany sprzymierzeniec!
Ale jestem kozakiem. Totalnym. Uh! I ewokiem.
Na pokład promu.
Wow.
Jutro uczcimy pamięć poległych. Dziś uciekamy z Gwiazdy Śmierci.
Ta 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 para para pam. Ale jestem kozakiem. Normalnie. <laughs> Tak o. Tak o robi. Porobieni. <laughs> Ewoczkiem. Ale kozak. Ale kozak totalny. Dobra. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo.